Witajcie w kolejnym odcinku Nowej Gry Plus, programie, w którym ogrywamy, recenzujemy najbardziej uznane produkcje AAA. Po obejrzeniu tego soczystego spartańskiego kopa możecie być pewni, że dzisiejszy odcinek zaczynamy mocnym wejściem z buta.
To, gdzie zaczynamy, nie określa tego, kim się staniemy. Przed sobą widzisz ścieżkę wytyczoną przez przyjaźń, rodzinę, miłość i stratę, wojnę i rozlew krwi.
Śmiem nawet pokusić się o ocenę, że przyjdzie mi opowiadać o jednej z najlepszych premier tego roku, a mianowicie o najnowszym dziecku Ubisoftu Assassin's Creed Odyssey. Sięgamy dzisiaj po kontynuację bestsellerowej serii, która jest z nami już ponad dekadę. Przygody skrytobójców przeżywały swoje wzloty i upadki, naprzemiennie wzbudzając rozczarowanie, jak i zachwyt. Pytanie, jak wypadł już 11. Assassin's Creed na tle swoich poprzedniczek i szczerze mówiąc, chyba mamy tutaj do czynienia z najsolidniejszą odsłoną w całym cyklu. Najnowsza produkcja Ubisoftu czerpie wręcz garściami z rozwiązań, które dobrze już znamy, m.in. z Black Flaga czy Origins. Świata jest tutaj co niemiara, fabuła potrafi rozłupać nawet najtwardsze serca z kamienia.
Apparently not.
Dziabanie oponentów nadal bawi, a muzyka wręcz pieści uszy. I gdyby tego było mało, po raz pierwszy dostajemy również możliwość wyboru płci własnej postaci. RPG przez duże R, co tu więcej mówić. Akcja gry została osadzona w czasach wojny peloponeskiej i tutaj trzeba przyznać, że splot między historią a fantazją, jaki zobaczymy w najnowszym Asasynie, naprawdę trzyma się kupy. Uwierzcie mi, że po spędzeniu ponad 80 godzin przy głównym wątku fabularnym nadal ma się ochotę wrócić na Półwysep Peloponeski, aby ukończyć poboczne wątki gry nawet na 100%. W Assassin's Creed Odyssey zagramy nie tylko na PC-tach, ale i na konsolach PlayStation 4, Xbox One oraz Nintendo Switch. Informacje, które pojawiły się w mediach po wywiadzie z reżyserem gry Scottem Phillipsem, mówiły, że Ubisoft inspirował się m.in. takimi czempionami singlowych RPGów jak Skyrim,
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
Fallout 4, czy Wiedźmin 3. I powiem tak, odczujemy prawdziwość tych doniesień od samego początku przygody.
Cyclops got a message for you.
Tell your boss he can stick it.
That's for last week!
Gracz przenosi się bowiem do świetnie skrojonego świata, który został dodatkowo okraszony sensacyjną i nieliniową fabułą.
In this world, there are no wrong paths.
Okazuje się, że konsekwencje podjętych przez nas decyzji bez ustanku znajdują swoje odzwierciedlenie w dalszych epizodach historii. A i te wybory wbrew wielu obawom nie są iluzoryczne. Oczywiście zdarzyć się może czasami, że różne ścieżki dialogowe zaprowadzą nas tak czy siak do tego samego zakończenia jakiegoś pobocznego questa. Jednak wynikające z naszych wyborów reperkusje i nieszablonowe schematy są tutaj na porządku dziennym w kontekście najważniejszych kwestii fabularnych.
Duty won't save you from the ghost of your past. Now you will answer to me.
A biorąc pod uwagę ogrom prezentowanego kontentu, taka różnorodność jest jak najbardziej akceptowalna. I tutaj notka dla osób, które notorycznie przeklikują dialogi. Warto się do nich trochę bardziej przyłożyć.
Always lived. If you're asking.
A few cards short of a full deck.
Dużym zaskoczeniem może okazać się, że poszczególne opcje dialogowe mogą mieć inny wpływ na rozmowę z niezwiązanym nawet z questem NPC-em, czy doprowadzić mogą do zakończenia którejś z misji niepowodzeniem. Natchnienie innymi tytułami widać nie tylko w sposobie przedstawienia fabuły, ale i w samym schemacie sterowania obraną przez nas postacią, jej rumakiem czy w systemie walki. Świat Odyssey zabiera nas w niełatwą przeprawę, która będzie od nas wymagać nie tylko biegłości w rozgrywce, ale i porządnej dawki sprytu. We have to be smart. <laughs> Staniemy przed takimi wyzwaniami jak nieustanne dbanie o wyposażenie Aleksiosa bądź też Kasandry i stopniowe rozwijanie ich oręża, które sprostać musi coraz to oczywiście bardziej wymagającym przeciwnikom. Jak się okazuje, potyczki z adwersarzami są ciekawe i emocjonujące, zwłaszcza na wyższych poziomach trudności.
Niejednokrotnie, aby pokonać mocnego rywala, którym okazać się może zarówno człowiek, jak i krwiożerczy kogut, tak, owszem, kogut, sięgać będziemy naprzemiennie po łuk, miecz czy specjalne zdolności, w które wyposażony jest główny bohater czy bohaterka. Wszystko pięknie, cudownie, przeciwnicy wpadają do dziury śmierci, no ale co z imersją? I szczerze, mogę śmiało przyznać, że dzięki możliwości wyboru kobiecego odpowiednika głównego bohatera sięgała ona w moim przypadku dosłownie zenitu.
Shitface! Get down here!
Było to tak wciągające, że nazywałam Kasandrę Kasiandrą. <laughs> Dokładnie. Skoro ja stworzyłam sobie Kasiandrę i Kasiandra mogłaby mieć swojego konia, nie wiem... No nie wiem, jakkolwiek mógłby się nazywać, nawet Luna. I radośnie przemierzałam półwysep Peloponeski na swoim przepięknym Pegazie. Piękny Pegazik? To jest spełnienie marzeń każdej dziewczynki. Ciekawa jestem, ilu facetów marzy też o tym, aby mieć swojego Pegaza. Ja wiem, wam nie wypada. Tak, dobrze usłyszeliście, na Pegazie. Pegazie, który ma zmniejszony fall damage, czyli obrażenia od upadku. Tutaj chyba inspiracją były łamiące prawa fizyki koniki z Skyrima, co nie? <laughs> Ale tak na serio, za każdym razem, gdy szybowałam na jego grzbiecie z wysokich gór, to przeżywałam losy bohaterki jak swoje własne. To chyba wystarczająca rekomendacja dla poziomu imersji, w jakim raczy nas najnowszy Assassin. A skoro już jesteśmy przy Pegazie, to warto zwrócić też uwagę na pewien kontrowersyjny temat. Coś, czego wielu z was najpewniej nie znosi, czyli, uwaga, mikropłatności! Ubisoft dał nam tutaj możliwość urozmaicenia podstawowej zawartości gry za pomocą szeregu dostępnych dodatków. Te możemy nabyć zarówno za pomocą waluty in-game, czyli tej dostępnej w grze, jak i za normalne pieniądze. Gracz będzie mógł zakupić takie kosmetyczne bonusy jak legendarne uniformy, fikuśne ozdoby do okrętu czy unikatowy wygląd konia. Ale i swego rodzaju przyspieszacze w postaci dodatkowych surowców czy boosta do zdobywanych punktów doświadczenia. Część z Was najpewniej już w tym momencie kręci nosem i jest to w pełni zrozumiałe. Jednak w trakcie przechodzenia Odyssey sami zauważycie, że dostępne w tej grze mikropłatności nie stanowią jakiegoś większego problemu.
I hope you're here to buy fish and not just hang about.
Your face looks more sour than this fishy stink.
Why shouldn't I be sour, huh? My no-good son sailed off with my boat and should have been back hours ago.
Cały tytuł można przejść bez dodatkowych inwestycji, gdyż Grecja jest tak naprawdę bardzo obfita nie tylko w legendarny oręż, wyszukane skórki dla naszego statku czy wierzchowca, ale i wszechobecne surowce. Wystarczy jedynie dobrze się rozejrzeć, a kto wie, może i wy będziecie mogli jeździć jednorożcem, tak, jest dostępny jednorożec, czy biegać nawet w zbroi półboga.
Wiecie co? Przyznam wam się do czegoś. Sama na początku rozgrywki zakupiłam nieźle dopracowanego Pegaza, co dało mi naprawdę sporo uciechy i sprawiło, że cieszyłam się nim jak mała dziewczynka.
Yeah! Away we go! Let's go.
Dalej, Fobosie! Chociaż szkoda, że właśnie nie mogę go jakoś nazwać. Wolałabym móc nazwać sobie Fobosa inaczej, żeby on się nazywał Fobos. Chociaż z drugiej strony, jakby nazywając wedle własnego widzimisię swojego konia, mogłabym trochę stracić klimat. Czyż nie uważacie tak? Dzięki temu zabawa stała się jeszcze przyjemniejsza, a pan Pegas stanowił pewnego rodzaju spełnienie niewinnych marzeń. Nie kupowałam natomiast żadnych przyspieszaczy czy boostów do punktów doświadczenia i nie wydaje mi się, aby istniała konieczność nabywania takowych. No chyba że któryś z zapracowanych graczy zapragnie przyspieszyć sobie delikatnie rozgrywkę, to oczywiście ma taką możliwość, no bo kto bogatemu zabroni? Już na starcie czeka nas miłe zaskoczenie. Zostaniemy bowiem wrzuceni w samo serce starożytnej Grecji z okresu wojny peloponeskiej.
We are ready, my king.
Tell me, Xenakis, have you ever gone fishing with your son?
Zachodzące wydarzenia obserwujemy z perspektywy obdarzonych wyjątkową mocą najemników Aleksiosa bądź jego siostry Kasandry, przekozackiego rodzeństwa o spartańskich korzeniach. No i mimo niekiedy patetycznego tonu oraz ogólnej powagi, twórcom udało się zachować świeżą nutę żartu,
Why not? I like wine, you like wine, everybody likes wine. Everybody buys wine. Why not from me?
a dodatkowo dodać do wszystkiego trochę pikanterii w postaci miłosnych wątków.
So me.
Zawsze marzyłeś, aby wypić wspólnie z Sokratesem kielich wybornego wina podczas prowadzenia dyskusji, która kończyła się słowami „wiem, że nic nie wiem"? Może zastanawiałeś się, jakby to wyglądało, gdyby tak zostać pomocnikiem Hipokratesa? Jesteś ciekaw, jak wyglądały starożytne sympozja? Jeśli odpowiedziałeś na te pytania twierdząco, to z pewnością spodobają ci się dostępne w Odyssey wątki fabularne. No i przecież podczas rozmów wypatrujcie serduszek.
I could have died without making a name for myself. I'd never be worth anything at all.
Może to oczywiście oznaczać zachętę do flirtu, a od tego, jak już sami wiecie, wcale nie taka daleka droga do hedonistycznego połączenia bohaterów.
Don't mind her. She likes to watch. Oh, look at you.
Nie wypatrujcie jednak specjalnych kart nagradzających wasze miłosne podboje, ani pikantnych scen miłosnych. Tutaj trzeba po prostu wrzucić wyobraźnię na wyższy bieg. Przemierzałam gigantyczną mapę Grecji z wielkim zapałem. Pokonałam sporo kilometrów na końskim grzbiecie, niekiedy dziwiąc się, że konik, którego używałam, a był to Pegaz w danym momencie, potrafi radośnie wyskoczyć z całkiem wysokiej skarpy w odmęt usłanych skałami fal, jednocześnie kończąc całą zabawę bez najmniejszego nawet uszczerbku na zdrowiu. Ubisoft uczy, inspiruje i bawi. Może tędy się przedostaniemy.
Czy mój koń umie pływać? <laughs> Chyba nie, co za krew. Co się stało z jego kolorami? Koń mi się wybrudził. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, już się umył. Ale zmieniły mu się tekstury na chwilę, widzieliście? Dobra, to ja cię zawołam. Okej, ziomek? Jak to ma tak wyglądać? Dobra, come on, come on, come on, come on, come on, koniu! Pegazie mój. Oj, cudownie. Na niego zawsze można liczyć. Można powiedzieć, że to jest wychowany konik i ogólnie co do zasady nie stwarza nam problemu. PS. Sprawa nie tyczy się normalnego konia. Świat Assassin's Creed Odyssey będziemy przemierzać także na pokładzie starogreckiej triery, zwanej Adresją. Nie dość, że możemy ją rozwijać ze srogie drachmy i tony drewna, ale spokojnie, wiadomo, dobremu najemnikowi hajs musi się zgadzać, to możemy również zabrać na pokład całą zakręconą rodzinkę skrytobójców, którzy wpływają na statystyki naszej łajby. No i do samej załogi wybrałam sobie mamusię, mojego przybranego, znaczy tatusia przybranego i Deimosa, no i Tymona jeszcze. Ale Tymon to z przypadku. Same legendy sobie wzięłam. Ech, wpływają na statystyki łajby 5 na 7. Jeżeli zakochaliście się kiedyś w Black Flagu i przygodach Edwarda, to możecie być pewni, że morska rozgrywka sprawi wam masę frajdy. Sama mechanika wodnej wojaczki opiera się w dużej mierze na taranowaniu wrogiej jednostki. Najpierw osłabiamy oponenta, a potem zasypujemy go gradem strzał niczym w kultowej scenie z 300. Jednak z tymi dwoma opcjami należy mocno uważać. Gdy wpadniecie bowiem w zbyt dużą euforię, o nią naprawdę łatwo podczas spuszczania wrogom manta, to możecie rozwalić łajbę przeciwnika w pół i zabrać sobie możliwość przeprowadzenia abordażu. Podczas zabawy w Odyssey zaobserwujemy, że poziom naszych rywali skaluje się do zdobytego przez nas poziomu postaci. Sprawia to, że walki cały czas pozostają emocjonujące, a gracz ma ochotę bardziej zagłębiać się w wachlarz dostępnych ataków specjalnych. Jednocześnie możemy korzystać z łącznie 12 ataków, z drzewka łowcy, asasyna i wojownika. Dodatkowo mamy możliwość oswojenia jednego z obalonych wilków, lwów czy rysi, czyniąc go tym samym naszym wiernym kompanem na dobre i w większości przypadków złe. Ta różnorodność powoduje, że walki może i nie są odzwierciedleniem historycznego sposobu poruszania się w 100%, jednak świetnie sprawdzają się w kontekście fantastyki czy mitologii. Samo wymierzenie spartańskiego kopniaka śmierdzącym, spoconym sandałem w plecy stojącego na warcie strażnika może wprawić w spory zachwyt.
<laughs> Do tego wielki, mocarny huk pierścienia potężnej mocy, świetnie sprawdzający się podczas regularnych otwartych bitew pomiędzy zwaśnionymi wojskami ateńskich i spartańskich bohaterów oraz abordaży morskich. Całość podbija zadziorne używanie ulepszonych strzał widzianych z perspektywy kamery usytuowanej na strzale przebijającej się przez oko ofiary. Zmartwić może niektórych jednak brak tarczy. Możliwe, że wynika to z faktu, iż Spartańczycy podchodzili do tego tematu z pietyzmem i traktowali swoją tarczę przede wszystkim jako narzędzie służące do obrony swojego brata w walce przez osłonięcie jego prawego boku. Małą rekompensatą tej pustki jest możliwość używania tarczy podczas walk na morzu, gdzie załoga osłania się za jej pomocą przed salwą płonących grotów wystrzelonych w kierunku statku. Podczas zabawy naszym celem będzie nie tylko wspinanie się po starożytnych cudach architektury greckiej, bez obaw, że któremuś bogowi wejdziemy na głowę, tudzież inne atrybuty i zsynchronizujemy cały widziany na horyzoncie obszar, ale również naszym zadaniem będzie oczyszczanie posterunków, twierdz, podpalanie zasobów polis, osłabiając tym samym dominację państwa miasta i odblokowując podbój obszaru. Assassin będzie też najemnikiem i w tej formie będziemy realizować liczne questy w celu zarobienia paru drachm, czy choćby nawet zaspokojenia potrzeby pomagania innym.
Business looks good.
Przyznam, że gra w wielu momentach doprowadziła mnie wręcz do łez i niejednokrotnie spowodowała, że z irytacją aż się we mnie zagotowało. Zwłaszcza gdy zbagatelizowałam wroga, on nagle sprzedawał mi płomienną strzałę prosto w plecy, jednocześnie wybudzając mnie z marzenia o podboju, powodującym moją nagłą desynchronizację. Równało się to oczywiście z koniecznością ogrywania historii od nowa, od ostatniego zapisu. <laughs> Nie tylko my będziemy wcielać się w rolę najemnika. Do kontentu dodano również ciekawe elementy w postaci zakładki bowiem tych najemników, których będziemy napotykać niekiedy na swojej drodze.
What was that?
Co więcej, będą oni wielokrotnie wynajmowani, aby skopać nam pośladki i skrócić nas o głowę za zuchwałe czyny, których się wcześniej dopuściliśmy. Jak na przykład kradzieże czy morderstwa na oczach poprawnych obywateli.
You are murderers and thieves, and deserve no better.
Please, no! You don't understand! It was a mercenary that killed the soldiers!
Za tego typu przewinienia otrzymywać będziemy karne punkty czerwonego paska, mogące osiągnąć maksymalnie 5 najemniczych głów. Doprowadzić to może niekiedy do sytuacji, że podczas delektowania się bogatą kolekcją widowiskowych finisherów, wieńczących już prawie gotowy podbój twierdzy, staniemy się ofiarą nagłego ataku bezlitosnych najemników, niekiedy przewyższających nas poważnie levelem. Najemnicy nie są naszym jedynym problemem, gdyż na naszej śmierci zależy również przedstawicielom okultystycznych czcicieli, chcących przejąć władanie nie tylko nad terenem starożytnej Grecji, pogrążając go w nieustannej, rentownej wojnie, ale również pragną oni zdominować pradawną moc rodu Kasandry i Aleksiosa. Cały wątek fabularny oparty jest na odkrywaniu poszczególnych członków zakonu czcicieli, a następnie eliminowaniu ich jednego po drugim. I tak jednych spotkać można na otwartym morzu, innych pochowanych niczym robaki w jaskiniach, a jeszcze kolejnych spotkać możemy podczas walk na znanych już arenach gladiatorów. Kontentu w tej grze jest tyle, że mogłabym spokojnie zrobić co najmniej kilkugodzinny wykład odnoszący się do bogatości dostępnej w najnowszej Odysei Frajdy. Graficzny majstersztyk, który pokazała nam już wcześniejsza wersja Origin, został świetnie przeniesiony do świata starożytnej Grecji. Nie było więc mowy o jakiejkolwiek porażce na tej płaszczyźnie. Dbałość o szczegóły stoi nadal na wysokim poziomie, a ogrom rozsianych po mapie rzeźb potrafi pozytywnie zakręcić w głowie. Mimika twarzy jest dopracowana i wprawnie oddaje emocje, które targają bohaterem.
Throughout the valleys.
I hope I'm as feisty as you at your age.
I'm feistier now than I've ever been.
Zdarza się, że niektóre modele facjat się powtarzają i co gorsza, dotyczy to nawet paszczek istotniejszych dla historii postaci. Nie wpływa to drastycznie na rozgrywkę, jednak może powodować niemały mętlik w głowie. No, ale trzeba wspomnieć o jeszcze jednym z najważniejszych elementów każdego asasyna, czyli nieustającej, zaciekłej jatce. Sceny walki w Odyssey są diabelnie zjawiskowe i sukces tego kluczowego aspektu trzeba przypisać autentycznie naturalnym ruchom kamery. Najnowszy Asasyn to także niemała gratka dla melomanów, albowiem dynamiczna ścieżka dźwiękowa świetnie dopasowuje się do każdej części gameplayu. W jednym momencie potrafi być wartka, jak prezentowana na ekranie akcja, aby po chwili zamienić swoje pełne życia tony na mroczniejszą partyturę.
Jedynym źródłem frustracji może być tutaj angielski dubbing, któremu szczerze powiedziawszy można by przypisać łatkę łamanego.
What does this have to do with me?
Najnowszą Odyseję można śmiało zaliczyć do grona moich ulubionych pozycji z serii Assassin's Creed. Grało mi się w nią naprawdę dobrze i nawet lepiej niż w Black Flaga. Sam tytuł dostarcza rozrywki na wiele godzin i jest jednocześnie idealną propozycją na długie jesienno-zimowe wieczory. Możemy wykazać się nie tylko umiejętnościami walki godnych półboga asasyna, ale również heroicznym bohaterskim sercem. To również świetny pretekst do przypomnienia sobie o obecnych w grze historycznych postaciach, wydarzeniach oraz o samej starożytnej mitologii.
This is not another story.
Powiem wam, że nawet glitche nie są tutaj żadnym problemem, a jedynie dodatkowym kontentem, dzięki któremu na naszej twarzy wkrada się uśmiech od ucha do ucha. Na pewno pamiętacie, co wydziwiała Wiedźminowa Płotka i tutaj również nie zabraknie takich przebojów. Zresztą Ubisoft przewiduje dalsze rozwijanie wątku fabularnego już od grudnia i to do tego w półrocznym cyklu. Podsumowując, według mojej osobistej oceny Ubisoft spisał się co najmniej na piątkę. Gra nie zawiodła moich oczekiwań po zaprezentowanych trailerach na konferencji z E3. Co więcej, po Origin nie spodziewałam się nawet aż tak przyjemnego jesiennego tytułu. Całość okazała się świetnym towarzystwem mojej wewnętrznej półeczki top RPGów obok m.in. Wiedźmina Trójki, z którym również spędziłam wiele niezapomnianych chwil. Gra jest zdecydowanie warta uwagi i przystaje do obowiązujących trendów gamingowych. Oczywiście nie podważam tutaj wyjątkowości pierwszych odsłon serii i bez wątpienia były one dla wielu najlepsze. Warto otworzyć jednak na nową Odyseję, bo z pewnością ta przygoda zostanie w waszej pamięci na długo.
Wybory, których dokonujemy, niezależnie jak są nieznaczne, mogą poprowadzić nas ścieżką ku wielkości lub drogą ku zagładzie.
Mogłabym godzinami opowiadać o moich ulubionych aspektach i momentach z gry, jednak wszystko co dobre kiedyś musi się skończyć i z tego miejsca zapraszam Was już do oglądania kolejnej recenzji nowej Gry Plus. Do zobaczenia, do usłyszenia, hejka!